Będziesz tęsknić? Nie? Będziesz tęsknić? Tatuś będzie tęsknić. <laughs> O, zdenerwował się.
Nerwusek. Dobra, dotarliśmy na lotnisko. Wypiliśmy kawę, która była bardzo droga.
Ale dobra.
Ale dobra, a teraz lecimy sprawdzić, czy nasze walizki przejdą w ogóle. Bo chyba...
I lecimy spełnić moje marzenie. <laughs>
Bo kurde, trochę chyba za duże są, ale zaraz zobaczymy.
Tak.
Chyba mamy problem.
Chyba bardzo mamy problem. A zobacz w poprzek, czy cokolwiek, czy jakkolwiek się ją da tak wepchnąć. Jak ubijesz mocno. Kurde, weszła. Ludzie.
Chyba się jednak udało. Proszę bardzo, stylówka Moniki.
Żeby jak najwięcej rzeczy weszło do bagażu podręcznego, z którym wyglądam jak żuczek. Sukieneczka, która zajęła najwięcej miejsca. Buciki na pustynię, bo też zajmowały dużo miejsca. No i chustka, jakby było mi zimno w samolocie, żeby miała się czym okryć.
No i oczywiście woda. <laughs> Zdatna do picia z butelkami filtrującymi. No i paszporciki. Lecimy.
To jest telefon.
Jalla! Please pay attention.
Zapnij klamrę i dopasuj ściśle.
Witamy w kraju wąsatych szejków.
Wylądowaliśmy bezpiecznie na lotnisku w Abu Dhabi.
Kupiliśmy już kartę. Daliśmy za nią kartę do telefonu, no do internetu głównie.
Karta internetu.
Daliśmy za nią 99 dirhamów. Za 6 giga w sumie nie jest źle, jest dobrze. Więc idziemy teraz kupić bilety na busa, bo wcześniej byliśmy, ale musieliśmy czekać, ponieważ bilety można kupować od danej godziny. I musimy czekać 20 minut, żeby kupić bilet na autobus, który będzie godzinę po zakupie biletu.
Czyli o 22 możemy kupować bilety, które będą dopiero o 23. No i w sumie półtora godziny chyba drogi do Dubaju.
Do Dubaju godzinkę, ale do hotelu mamy 2 godzinki.
Godzinkę, a tam jeszcze musimy się jakoś dostać do hotelu.
<laughs> Tak. Później kupimy jakieś bilety właśnie tygodniowe na metro i pokażemy również ceny.
Lot, mimo że był 6 godziny, to był całkiem przyjemny.
Tak, fajnie się leciało. Było super, naprawdę.
Nie było turbulencji jakichś większych.
Dobra, my idziemy dalej coś zjeść, bo jesteśmy mega głodni. W prawo. Ciepło?
No ciepło.
<laughs>
Duszno. <laughs> Muszę się z wami podzielić moim pewnym spostrzeżeniem tutaj po chwili na lotnisku. A mianowicie, jako że dużo gdzieś tam wcześniej nie podróżowałam, to jest dopiero początek mojej przygody z zwiedzaniem różnych miejsc, no to jeszcze się nie zapoznałam z takimi różnymi kulturami i obyczajami. I bardzo mi się podoba tutaj estetyka i czystość. Po wyjściu każdej osoby z toalety idzie sobie pani z mopem i sprząta podłogę i tutaj chodzi sobie co chwilę po lotnisku pan, psika sobie podłogę sprayem i też co chwilę czyści. Jestem mega zaskoczona czystością i to nie jest tak, że idzie pani z mopem smutna, że musi sprzątać, tylko mamy godzinę 22:30, a pani idzie uśmiechnięta z mopem i sobie śpiewa.
Ważną rzeczą jest to, żeby sobie zabierać butelki z filtrem. Bo woda generalnie jest tu zdatna do picia. Są specjalne dowozowniki takie jak te, które leję teraz. Monika ma jakąś butelkę, nie wiem jaka to firma, ja mam butelkę z Dafiego.
Brita.
Jaka?
Brita.
No. I obie butelki dają radę, naprawdę.
Tylko ta moja ma grubszy plastik, dzięki czemu dłużej trzyma zimną temperaturę wody.
Tak. Tak.
A to jest akurat tutaj ważne.
Moja ma cieniutki i robi się ciepła, a ta ma grubszy i trzyma dłużej to zimno po prostu.
Mhm.
My już siedzimy w busie. Tutaj takie uchwyciki są na kubeczek. Można podładować sobie telefon. I czekamy. Ruszamy do Dubaju.
Zapraszam.
<laughs> Taki hotelik dostaliśmy. Tutaj wiadomo jakiś mały poczęstunek, woda, herbatka. Widok z okna.
Pokażemy.
No.
A widać.
Widać. Nie wiem, co to za budynek. Jakiś inny hotel, ale widok jest ok. Auto na awaryjnych. Łóżko. Nawet duże.
Wybraliśmy sobie ten king size.
No, fajne. No, tutaj mamy rzeczy. Tutaj wieszaczki.
Otwarta szafka.
Tutaj wiadomo, co będę robił, ale wam nie powiem. <laughs> Zlewik, ręczniczki. A tutaj mamy prysznic. Pan ładnie przywiózł nam walizki, dał nam kapciuszki, dał nam szczoteczki do zębów. Recepcja mega miła. Dużo nam powiedzieli, dali w ogóle nam mapę miasta. Będziemy ją jutro obczajać i jutro będziemy jeździć po różnych ciekawych miejscach.
Ale jest fajnie.
Monika jest zadowolona, no. No, ona się cieszy ze wszystkiego.
Hello, hello, my już w kolejnym dniu w pięknym Dubaju.
Zjedliśmy śniadanko, które było bardzo dobre, w formie bufetu.
Bardzo, bardzo.
A teraz jedziemy na basen.
Na dach.
Pokażemy wam basen na dachu z pięknym widokiem. Naprawdę, jak to zobaczyłem, to wow!
Ja wyszłam z windy i był z nami taki pan tutaj z obsługi hotelowej. Winda się otwiera, ja tak wow. <laughs> No jest sztos. Myślałam, że złapie mnie winda tutaj.
Dobra, weszliśmy do metra, idziemy teraz na plażę. Będziemy kupować bilet, jak cały tygodniowy chyba. Kupimy kartę Silver, którą po prostu się doładowywuje. A następnie udamy się na plażę. I tam będziemy sobie wypoczywać.
Dzisiaj Marina Beach.
Marina Beach, dokładnie.
هي Al Khail. The final destination of this train is Expo 2020. The next station is Al Khail.
Generalnie za ten przejazd zapłaciliśmy 5 dirhamów. Dokładnie 5 dirhamów. No a jechaliśmy przez naprawdę bardzo długo, ponad pół godziny.
Dojechaliśmy metrem, wyszliśmy na stacji. Jak się stacja nazywała? DCMC?
DCMC, chyba tak.
Tak.
Stacja DCMC.
I stąd mamy jakieś 15 minut spacerkiem na Marina Beach. Dosyć ruchliwa okolica, jest tu głośno, ale ładnie, można sobie popodziwiać wieżowce w połączeniu z palmami. Spacerując sobie z widoczkiem na port Dubai Marina, który widać tam, zbliżamy się. <laughs> Zbliżamy się do największego oka na świecie, do Dubai Eye. Zaraz zobaczycie. Witamy na plaży Marina Beach z pięknym okiem, olbrzymim okiem Dubaju. Jesteśmy w dzielnicy Jumeirah Beach Residence. Jeśli to dobrze mawiam, bo tak z angielskim u mnie słabo. <laughs> Generalnie jest to jedna z takich najnowocześniejszych dzielnic Dubaju. Jest to przystań głównie dla jachtów, gdzie kiedyś to było miasteczko rybackie, więc cały czas jest powiedzmy podobna przystań, bo też do podpływania statków, ale nieco bardziej luksusowych niż kiedyś. Zazwyczaj wszystkie rejsy jachtami zaczynają i kończą się właśnie tutaj w tej okolicy. Co by tu jeszcze wam ciekawego powiedzieć? <laughs> No nie wiem.
Będziemy plażować sobie tutaj.
Więc idziemy sobie na plażing. Myślę, że to są takie najważniejsze informacje odnośnie tego miejsca.
I co? Godzina 17:20, stopni 36. Tak w ogóle to, żeby to miejsce mogło powstać, tutaj został specjalnie wybudowany kanał. I właśnie ten kanał ciągnie się na długość 3 km i są po prostu wycieczki od pierwszego do ostatniego momentu tego kanału.
Ogólnie plaża wygląda bardzo ładnie. Miejsce dookoła jest też bardzo ładne. Jest pełno restauracji, gdzie można coś zjeść. Ceny są takie w sumie porównywalne jak w Polsce, można powiedzieć. Jest dużo kawiarni, są toalety, są prysznice oczywiście płatne, leżaki, za które również trzeba zapłacić. No i mnóstwo atrakcji, że tak powiem, naprawdę. Skutery wodne, jakieś dmuchane zjeżdżalnie na wodzie i tego innego typu rzeczy.
To jest jedna z takich bardziej turystycznych plaż tutaj, więc no tu się dzieje najwięcej po prostu. Jak tak lubicie turystycznie, no to najbardziej wam przypadnie do gustu.
A teraz pozwólcie, że wam coś pokażę fajnego.
Tam do góry znajduje się bar, na który można sobie wjechać i z tej wysokości, z takim widoczkiem można sobie zjeść obiad, wypić kawę, zjeść kolację i miło spędzić czas.
Powiem wam, że sama plaża, a jest tyle atrakcji, że nie zdążyłbym przez tydzień czasu chyba wszystkiego tutaj ogarnąć.
I wszystkiego spróbować.
Naprawdę. I wszystkiego spróbować.
Kuchnia z całego świata, jak to w Dubaju. A teraz idziemy szukać sobie miejsca na plażing i w końcu się położyć na plażę.
No, nadal świeci słońce tak mocno, że no pocę się, no nie ukrywam.
Ale załapiemy się na zachód słońca.
Tak, a później może jak się uda, skończymy na pokaz fontann. No i do domku, taki lajtowszy dzień dzisiaj w sumie. Ogarnęliśmy też bilety na metro, dokładnie to karty. Spotkaliśmy panią Polkę, która była bardzo miła, sama do nas zagadała i pomogła nam w ogóle kupić te karty. Więc jutro wam wyjaśnię, jak to wszystko działa. Jest to banalnie proste, a naprawdę ułatwia życie. Totalnie ułatwia życie. Nie trzeba kupować każdego biletu z osobna, tylko po prostu ma się kartę, odbija się i jeździ się tyle, za ile się w sumie ją załaduje.
Nawet ja ogarniam tu komunikację, ja generalnie z orientacją w terenie i z komunikacją to mam średnio, a tutaj bym sobie mogła nawet mieszkać.
Jest to naprawdę bardzo proste. Bardzo. A teraz pokażę wam w sumie te zjeżdżalnie, bo jesteśmy przed nimi.
Generalnie, jak widzicie, można również sobie pojeździć po wielbłądzie bądź zrobić z nim zdjęcie. Jedyne miejsce w Dubaju, w którym można zobaczyć żywe wielbłądy tak naprawdę. Ładnie za mną znajduje się najbogatsza część Dubaju, tak zwana Dubai Marina. Sami zobaczcie.
Wow. Ale długa.
Generalnie pogubiliśmy się i musimy obejść Burj Khalifę dookoła. Mamy teraz 12 minut do pokazu fontann. Mam nadzieję, że zdążymy. W sumie powinniśmy zdążyć nawet zobaczyć końcówkę, ale wolałbym zdążyć na sam początek już. Ło. Słuchajcie, dotarliśmy. Zgubiliśmy się, ale znaleźliśmy naprawdę lepszy punkt, który po prostu... Ja dodaję lokalizację. Patrzcie na to. Musimy znaleźć się tam dokładnie naprzeciwko, a jesteśmy całkiem po innej stronie. Tu będzie pokaz fontann, a tu jest Burj Khalifa.
Najwyższa na świecie, mierząca nawet do 152 metrów, tańcząca fontanna przed Burj Khalifą zaliczona. W tle piękna Burj Khalifa, no idealne uwieńczenie wieczoru, no czego chcieć więcej w tym pięknym Dubaju.
Teraz wracamy. Idziemy na metro. Mamy jakieś 40 minut do hotelu. Jeszcze coś trzeba kupić na kolację i do spania. I jutrzejszy dzień kolejny. Jutro wchodzimy na Burj Khalifę.
Musimy wstać bardzo wcześnie.
O, musimy wstać bardzo wcześnie właśnie. Pokażemy Wam, jak kupować bilety na metro. Oraz w planie mamy, znaczy popołudnie mamy całe wolne, ale coś sobie zaplanujemy fajnego. Ja mam jeden fajny bardzo pomysł.
Ja o nim nie wiem, bo to niespodzianka.
Monika o nim nie wie, bo to niespodzianka. Taka skromna niespodzianka, ale jednak niespodzianka. No i wieczorem mamy rejs jachtem po Dubai Marinie i coś czuję, że to będzie amazing po prostu.
Będzie jedzonko.
I będzie jedzonko, będzie grill jakiś, no. Także kolację już będziemy mieli z głowy, chociaż będzie to w formie przekąsek pewnie, ale ładnie.
Ale ładnie. Pokaż to.
Musicie to zobaczyć. Monice się podoba wszystko, co świeci. A tutaj wszystko świeci. Wszystko.
Dlatego się czuję po prostu, jakbym się w Dubaju urodziła.